Siemanko, tutaj Ciborg, a to jest przeglądarkowe granie. Nowa seria na moim kanale, gdzie będę pokazywał wam tam krótkie gierki, żeby umilić sobie czas w szkole czy w domu, jak się nie ma co robić. Pierwszą grę będzie Ping Pong Table Tennis z Miniclipa. Mamy trzech przeciwników: Tichy, Ben Scott i Forrest Gump. Oczywiście ci przeciwnicy oznaczają poziom trudności, czyli easy, medium i hard. Ja sobie pogram najpierw na easy. No i pokażę wam, o co chodzi w tej grze. No to jest oczywiście dla fanów tenisa i nie tylko, <laughs> znaczy nie tenisa, tenisa stołowego i dla tych, którym się nudzą. Jak widać, fizyka jest naprawdę interesująca. Zobaczcie, jak się piłeczka odbija. Bardzo fajowsko. Można robić różne mocne ścięcia, lekkie, podkręcać piłki, naprawdę co dusza zapragnie. Jak na razie dostaję po dupsku, ale to jest dla rozgrzewki. No. Ogólnie przegrywam, ale no, polamić trzeba, nie zawsze jest 1 maja. Dobra, zrobiłem ten kanał, no, nową tematykę. Tak sobie pomyślałem, że mówiłem, że robię cały ten Ciborg, żeby się podzielić z wami moimi doświadczeniami i takie tam pierdoły. Więc jak byłem jeszcze w gimnazjum, to mówię, na lekcjach informatyki często gram w takie minigierki i myślę, że wy też. Dobra, trochę, to jest ostatni właśnie set i chcę się nim wam pochwalić. Gram, no to wracam do tej mojej myśli. Każdy pewnie gra w minigierki, a że ich jest od chuja i ciut ciut, to nie wszyscy mogą je znać, więc dlatego postanowiłem zrobić kanał, gdzie będę pokazywał najróżniejsze minigry. Może wam się spodobają i będziecie się od czasu do czasu, żeby mieli sobie ten czas, nie wiem, na informatyce albo w domu 5 minut przed wyjściem, co ja mam robić, a to sobie odpalę gierkę na 3 minuty i pogram. No to skupię się do gry, no to gramy myszką i naprawdę serio przyjemnie się gra w tą grę. Moim zdaniem fizyka jest naprawdę ciekawie zrobiona. Podoba mi się. Dosyć realistycznie to jest. Te wszystkie podkręcenia. Czuć to, że jak to podkręcić, jak to myszką będziemy machać. No i co? No, ten się wydaje łatwy, ale ostatni Forrest Gump jest ciężki do pokonania. Linka tam jak zwykle niżej pod filmikiem, żebyście mogli sobie sami sprawdzić tą grę. No, a poza tym będę robił tą serię od czasu do czasu, jak będzie mi się nudzić. No na przykład teraz mam problemy z kartą dźwiękową i żeby ten tak mój kanał nie stał i nic się nie działo, postanowiłem wstawić właśnie takie krótkie, niecałe 4-minutowe filmiki o grach online, których będziemy grać sobie na przeglądarce.
Ogólnie gra mi się strasznie podoba. Tak, wiecie sobie pograć chwilkę i wyłączyć, a nie, że nie chce mi się grać później coś tego. Tak o, no zobaczcie, jak ona się odbija od siateczki, bardzo ładnie. Nie jestem jakimś mistrzem w tej grze, po prostu lubię sobie tak podbijać czasami. Dobra, ostatni match point. Zobaczcie, naprawdę o, cyk i buch. No i wygrałem. Mam nadzieję, że <laughs> gra wam się spodoba. Taki mini, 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 mini kwadrat gameplay. Zapraszam do gry. Link jest poniżej. Trzymajcie się. Pa.